Oznaczam punkt nawigacyjny.
Ja mam 500 miliardów dolarów, co mam kupić? BSP, kurwa? I drugie BSP. I kasę na ewentualne wykupienie zostawię kogoś.
Tak, będą z góry za chwilę patrzeć.
No zresztą to BSP, oni wszyscy gdzieś są, kurwa.
Blisko nas.
No nie, zobacz, na prisonie ktoś tu wbiega gdzieś.
Na faktory są goście, uważajcie.
Uwaga, wrogi żołnierz!
To ten sam zaskoczył. Już nie wyjdzie, bo... No bo nie.
A wy gdzie jesteście? Na dole?
Ja jestem na piętrze, jestem, na piętrze jestem.
Kurwa. Gdzie wy tam wleźliście?
Na bank będą goście na górze siedzieć, na dachu za chwilę, na wprost. Tutaj na pewno będą.
Dobra, jeszcze jedno BSP mam. Zostało... Jeszcze poczekam chwilę, no. Ten koleś nie ma blach w ogóle, czy? Nie, ubiera już, dobra.
Tylko 9 wrogów, dopadnij ich! Zbliża się chmura gazu.
Kurde. Na plecach mamy gościa jednego, nie?
Ale kurwa.
Ale mnie zdjął. O, ktoś go zabił? Jaki fuks. A to był game over już, ty.
Pięknie. Piękny meczek.
Kto go w tym oknie dobił tam? No nie, no niemożliwe, nie?
Tam już gaz szedł, wiesz?
Ktoś, bo on mnie powalił i nagle wstałem, czyli już był game over, czyli ktoś go musiał zabić, nie?
Tak, może gaz go zabił właśnie, no.
Chyba miałem 0 killsów w tej rundzie.
Rozkład jazdy na dzisiaj, jazda z kurwami. Dobrze.